Zaczynamy podsumowanie dnia w ESKA TV News. Adrian Harasim, zapraszam.
ESKA TV News.
Freddie Mercury bez reżysera. Producenci filmu o liderze kultowej formacji Queen mają kolejny problem. Ze stanowiska reżysera zrezygnował Dexter Fletcher, a wcześniej projekt opuścił Sacha Baron Cohen, który miał wcielić się w postać wokalisty. Odtwórcę głównej roli na szczęście udało się znaleźć, ale na kilka miesięcy przed rozpoczęciem zdjęć biografia nadal pozostaje bez reżysera. Pierwszy klaps na planie ma paść latem tego roku. James Blunt we Wrocławiu. Piosenkarz jest pierwszą gwiazdą festiwalu w Romantic, który odbędzie się we Wrocławiu 22 czerwca. Artysta na koncercie będzie promował swoją najnowszą płytę Moon Landing, więc na pewno nie zabraknie takich przebojów jak Bonfire Heart czy Heart to Heart. Gwiazd, które wystąpią na wrocławskim stadionie, będzie oczywiście więcej, a kolejne z nich mają zostać ogłoszone już wkrótce. Parkour to dość nowa dyscyplina, a najmłodsi adepci tej bądź co bądź niebezpiecznej sztuki zaczynają trenować już jako dzieci. Ten, którego zobaczycie za chwilę, ma zaledwie 10 lat, ale potrafi już robić tak. Pewnie plac zabaw bardzo szybko mu się znudził.
ESKA TV News.
Film o Jamesie Brownie. W sieci pojawił się pierwszy zwiastun biografii legendarnego wokalisty oraz pioniera muzyki soulowej. Reżyserią filmu o zmarłym w 2006 roku piosenkarzu zajął się Tate Taylor, twórca kinowego hitu Służące. W filmie wystąpią m.in. Jill Scott, Aloe Blacc oraz Dan Aykroyd. Premiera zaplanowana jest na 1 sierpnia. Nowy teledysk Johnny'ego Casha. W sieci pojawił się teledysk do utworu She Used to Love Me a Lot kultowego muzyka country Johnny'ego Casha. Piosenka pochodzi z wyjątkowego albumu Out Among the Stars, na którym znajdą się niepublikowane dotąd kawałki artysty. Archiwalny materiał odkrył syn wokalisty, John, a płyta ukaże się w sprzedaży 25 marca. Gwiazdorski soundtrack. Ścieżka dźwiękowa do filmu Niesamowity Spider-Man 2 zapowiada się niesamowicie. Na soundtracku usłyszymy utwory w wykonaniu m.in. Alicia Keys, Kendricka Lamara oraz Pharrella Williamsa, a nad całością czuwać będzie mistrz muzyki filmowej Hans Zimmer. Płyta trafi do sklepów 15 kwietnia, a film do polskich kin trafi 10 dni później.
Gangsterski Snoop Dogg. Raper promuje swój kolejny projekt. Tym razem opublikował on w sieci wideo do kawałka Gangstas Don't Live That Long, który pochodzi z jego najnowszego mixtape'u That's My Work 3. Snoop Dogg już wkrótce pojawi się także na Orange Warsaw Festival. Raper zagra 13 czerwca na Stadionie Narodowym. Co zrobić, gdy skończy się nam benzyna? Zwykle wymaga to długiego spaceru na stację, lecz niektórzy mają to szczęście i na przyczepie wiozą akurat koparkę. I jak widać, ludzka pomysłowość nie zna granic.
ESKA TV News.
Hymn Young Stars Festival. Do sieci trafił teledysk do kawałka Płomień, który został oficjalnym hymnem zbliżającego się Young Stars Festival. Numer wykonają m.in. Dawid Kwiatkowski, Monika Kaziaka, Saszan oraz Patryk Kumór. Piosenka znajdzie się także na albumie Young Stars, który w sprzedaży ukaże się 8 kwietnia.
To jest nasz moment, dajemy tobie w dłoni cały świat. Mamy ten płomień, choć tuż za rogiem. Otwórzmy serca, jesteś dla nas jak brat.
Szwedzki Prince w Polsce. Kim Cesarion odwiedził w zeszłym tygodniu Polskę, a podczas swojego pobytu w Warszawie udzielił również specjalnego wywiadu dla ESKA TV News. Ze względu na swój unikalny falset piosenkarz bardzo często nazywany jest następcą słynnego Prince'a. Nie mogło więc zabraknąć pytania o to, jak podchodzi do porównań z tak wielką muzyczną legendą.
I think that nobody really can be compared to Prince. Prince is Prince. Nobody will ever be like Prince. There's only one person in the world that is known <laughs> that is like Prince. I think I understand what they mean. It's flattering because they say that, I mean, I'm not the only one that uses falsetto. Prince does it. I mean, Justin Timberlake does it. Usher does it. Miguel does it. So it's a lot of people that use the falsetto because that's one of the largest comparisons that I've heard. I get it. I understand. It's flattering, but no, my name is Kim Cesarion, not Prince. I'm inspired by him. I mean, I love his music, and I love the way he performs. I grew up listening to his songs, but still, I don't think I sound like him. Like, my voice doesn't sound like him, and the music, it's inspired by many different artists.
By jeździć na deskorolce niestety potrzebna jest ładna pogoda, a dla tych, którzy wiosny w pełni wciąż nie mogą się doczekać, mamy alternatywę. Może nie jest to dokładnie to samo, ale kilka trików można wykonać.
Coś czuję, że nauczyciele będą mieli co konfiskować.
ESKA TV News.
Gwiazdy u Jasona Derulo. Autor przeboju Talk Dirty zaprezentował alternatywną wersję klipu do swojego kawałka. Do nagrania nowej odsłony wideo Derulo zaprosił znajomych z branży. W teledysku pojawią się takie gwiazdy jak One Direction, Enrique Iglesias i Will.i.am. Klip promuje nadchodzącą płytę wokalisty, która w sprzedaży ma ukazać się w kwietniu.
You talk dirty to me. You talk dirty to me. Talk dirty to me.
Háblame sucio.
Grzegorz Hyży debiutuje. Finalista programu X Factor zaprezentował swój pierwszy autorski kawałek. Utwór nosi tytuł Na chwilę i zapowiada debiutancki krążek artysty. Album powstał wspólnie z polskim producentem Tabem, który odpowiada także za kompozycję premierowego singla. Układanie kostki Rubika łatwe nie jest. Najlepsi robią to jednak w mniej niż 10 sekund. Ostatnio padł nowy rekord Guinnessa, lecz tym razem pobiła go maszyna. Maszyna bardzo ciekawa, bo zbudowana z telefonu i klocków Lego.
3.253 seconds. So congratulations, guys. Well done. Fantastic effort.
3 sekundy. Nie wiem, czy w tym czasie zdążyłbym ją chociaż obejrzeć. To było podsumowanie dnia w ESKA TV News. Adrian Harasim, do zobaczenia.
ESKA TV News.